Cześć wszystkim w kolejnym filmie. W tym filmie młócimy żyto. Ciekawe, jak ono będzie sypało. Kurczę, kilka kropel zleciało. Kropi! Nie padaj! A przynajmniej nie, nie za dużo. Jak tak kilka zleci, to nie będzie tragedii, no ale jakby się rozpadało, to by było źle. Eee, z takiej chmurki mały deszcz. E, dobra, dobra, co jest? E, co chciałem wam powiedzieć? Szósty ósmy. Data ta sama co w poprzednim vlogu, vlogu z koszenia, zmłócenia mieszanki. No bo jest ten sam dzień, tylko wymuciliśmy tam trzy hektary na jednym polu, potem dwa hektary na drugim kawałku, tym co słomę ciachaliśmy, no i jeszcze nam zostało dwa, cztery, dwa i pół, chyba dwa czterdzieści, dwa i pół na trzecim kawałku, tylko że z tego powodu, że żyto się zrobi szybciej wilgotne, tutaj od tego lasu, jest też nisk, nisk, dużo niżej te pola są tutaj położone, bo z takiej górki tam zjeżdżamy dróżką. No, są niżej położone, także to się zrobi wilgotne szybciej. Także postanowiliśmy najpierw to wjechać, a na samym końcu wymucić tamte dwa i pół hektara mieszanki. E, nagra, nagrywam e, film z tego zmłócenia ży-, żyta oddzielnie, ponieważ jeszcze będziemy je transportować tą i tą drugą podobną do pionarki przyczepą e, do młyna. No, zważymy, zważymy, powiem ile, ile sypało żytko w tym roku. Wysokie to ono było, słomy jest tutaj, jak widzicie, dużo. No tylko żeby jeszcze ktoś się chciał zamienić na obornik, to by było idealnie. Jak widzicie, tutaj, tutaj się kawałkiem wyłożyło. Tam jak jechałem, nie wiem, czy widać, czy nie widać, tam jest. Tam jest lekko wyłożone też.
Ale tak to ogólnie jest stojące, powinno szybko pójść. E, Pawłowi zajęło gdzieś, no dokład, dokładnej godziny nie patrzyłem, ale coś koło dwunastej przyjechał, o pierwszej czterdzieści skończył trzy hektary, także przemiał, przemiał ma dość ładny. No to już położyliśmy pięć hektarów. Tutaj mamy trzy, a mamy dopiero godzinę piętnastą, tak? piętnasta, szesnasta, koło siedemnastej. siedemnastej myślę, że te trzy hektary skończymy. Jak się nic nie wydarzy. No, ale pogoda, no jak widzicie, niebo jest w miarę ładne. Takie chmurki przelatują, ale meteo, meteo mówi, że na dziś, na noc, na noc jest deszcz. I na jutro, na noc też jest deszcz, także staram się wszystko dzisiaj wymucić. Wymucić i sprasować. Co my tutaj mamy? No, po, po Pawle to nic nie zostaje. Jak chcecie kombajnistę na następny rok, nie widzę na ekranie, to, pole, to polecam tego gościa. Mam nadzieję, że dobrze wskazuje. Jak jesteście z okolicy, to będziecie wiedzieli, o kogo chodzi. No ja chyba ci ostatni zostałem. Czy jeszcze ktoś jest? Nie ma nikogo.
Chyba, chyba, chyba na razie nie.
<laughs>
No, ktoś musi być zawsze ostatni, nie?
No w tym roku padło na mnie niestety. Liczymy, że dwie takie przyczepy powinny być.
No.
A ile będzie, to się zobaczy.
No nie, bo to jest paletówka? Paletówka?
Tak.
No to na nią wejdzie. dziesięć ton. Taką przyczepę.
Nie no, dziesięć nie, osiem było w tamtym roku. dziesięć to pszenicy.
To jest ósemka, czy... No pszenicy, pszenicy.
No pszenicy to dziesięć tak.
No sąsiad ma taką samą, identyczną, osiem ton. Stój z tymi trójkątami. Jak jest zasypane równiutko pod tą rurę, to jest dziesięć ton. No, ósemka. No kurwa, jest takie trochę tępe. Może być ponad czternaście, kurwa.
No lepiej, żeby nie.
Puśćmy to, to będzie miało więcej, bo od tych, tych krzoków, od tego, tych drzew.
Ile, ile, ile?
A?
czternaście i cztery.
<laughs> No czternaście gdzieś no, no był troszeczkę za, za wyżej, no. Ale przejedźmy dookoła, wiesz o co chodzi, to wysypmy i przejedźmy jeszcze raz.
O.
No to wiesz sprzedawał?
No, na sprzedaż.
No, no to super, bo wilgotność. Wagę też ładną zrobił.
Ale od czternastu biorą, nie?
Co?
Chyba.
Nie wiem o co. No ale to ci mówię, to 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 tam to by miał mniej złotych tych owidział.
No, zobaczymy, jak tam dalej będzie.
Kurde, w tym roku, nie? Cholera, ta wilgoć się trzyma. Niby kurde nie jest mokro, a...
No, na moje ziemniaczki to akurat. <laughs> Ale na zboża.
Ale tu pyry by miał ładne chyba, wiesz tutaj, czy nie?
No, tutaj są ładne ziemniaki, jak sadzimy.
No, bo tu tako lekko zimna widzę jest. Tu nawet kukurydza nie jest zło.
No, tylko tu kuzyn ma całkiem inne, bo to jest Marcina, nie? Ta kukurydza.
No.
To, to pole jest całkowicie inne od tych już, nie?
Aha.
No może i tak. Taki dźwięk to nie może przerobić na cepach?
No, to znaczy, no ciężko.
Ale to tak sprzęgiełko ci tak zaszumi, czy co?
Nie, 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 no za mocarnia tak zawyje.
co? Aha.
Sprzęgiełko to najwyżej dym z pasa pójdzie i stanie mocarnia najgorsze.
Aha.
Najgorsze jest to. I wyciąganie ręką później. To jest tak właśnie nie dopracowali jeszcze i to we wszystkich tak jeszcze jest.
Nawet bez sieczkarni to tu będzie spalanie.
To no. Żeby nie w jednym miejscu, aby próbę brał czy coś z góry. No.
No tam chyba z góry aż tak nie biorą. No ale jak twój miernik pokazał czternaście cztery, mówi, że trochę zawyża, no to tak na pograniczu czternastu może, może mieć.
czternaście tak, no, no, no.
Jeszcze im, da, im dalej w pole, to powinno być suchsze, no to...
Tak, tak.
A to żyta ile masz pełny zbiornik? Prawie pełny był, tak?
Teraz tak, tak. Tylko buty jeszcze nie zapikały, nie? Także trzy tony powinno być na pewno. No, na te przyczepy się inaczej sypie.
No, no taką to ta.
No najlepiej na gondolę. <laughs> No wtedy tylko podjedziesz cyk, gdzie nic nie obchodzi.
O i tam chmurki znowu takie idą. Nie za ładne.
Cholera, ma równe czternaście.
Jak ma równe, to ci powiem wręcz idealnie.
No.
Na skupie będzie dobrze ważyła i idealnie przejdzie.
No, czternaście. Poniżej czternastu.
Pasuje. Dobra, to ja biorę ciągnik i jadę po, ta, po drugą przyczepę.
Ale to ci jeszcze... Aha, to zostawiasz?
To on zostawiam, tylko ciągnik wezmę.
No, no.
U, tu się kurzy. To jest niedużo objechane, ale tutaj już trochę ukosił. Z pięć, sześć razy. A ja jadę Kubotę wezmę i drugą przyczepę przyciągnę. No już może lekko za połową jest. Taka, taka przyczepka. Tylko ogólnie za nisko zrobili w niej te ograniczniki. Bo mi na dziurze wyskoczyła i ta, ta plandeka była do samego dołu. Idziemy, idziemy, idziemy zobaczyć, jak tam się ma sytuacja na pronarze. O. Pawłowi kazałem na komputerek spojrzeć, to mówi, że tutaj już dwa hektary wymucił, no to generalnie jeszcze hektar by mu został. Pronarka jest pełna, a zobaczymy, ile na tej będzie. Plon no lekko poniżej oczekiwań, ale, ale jak na razie nie ma tragedii. Zobaczymy, bo jeszcze mu to zostało i... A nie, tam już, tam już widzę, chyba wykombajnował w tym, w tym uskoku w lesie. To jeszcze to mu zostało, no to aż tyle tego nie będzie. Trochę tu do wjazdu, bo tą przyczepą za mocno nie można skręcać. Ma to do siebie. A dlaczego zapytacie? Ponieważ jak jest załadowana, to kółeczko tutaj trzeba tą ramę. Dlatego na skrętach trzeba uważać.
A, z tamtej. To trochę muszę to rozgarnąć. Tu! Nie. Kubota mówi nie. Dobra, trójka polowa. A trójce polowej mówi może być. No sześćdziesiątką w tych warunkach wątpię. Na wprost jakby była może ustawiona, to jeszcze, jeszcze. Ale że była właśnie tak ustawiona, że trzeba było zawrócić, to raczej nie bardzo. No i to poszło. Lekki ciężar jest. O, biło się? Biło się. O, czuć ją na dziurach. Jedno, jedno oczko przerzuciłem. Tadam, zaczep wisi w górze. Nie trzeba dwóch osób. No. A jeszcze jeden zbiornik, ten co ma. Teraz muszę jechać powoli, żeby mi plandeka drugi raz nie spadła. Wiecie, wiecie co mi się podoba? To mi, to mi się podoba. To nie wiem na którą stronę. A. O to się opiera, o ten trójkąt. No dobra, gdyby się nie opierało, to rozwiązanie jest przednie. Tak składane, tak składana rura.
Ach. Patrzcie, i to na, nawet jeszcze na wysokości zaczepu wyszło. No, ma jeszcze jeden. Turbinka już ostygła. Ma jeszcze, o właśnie, naraz zabierze. Wysypię. I lecim w mieszankę. A mamy godzinę siedemnastą trzydzieści. Kombajn się zbliża. O, u, uciekać! Matko! Teraz to już wyschło na pewno. O, dużo nie namłócił w tym zbiorniku. No, szału nie ma. Miało być lepiej.
Lepiej miał być, prawda?
Dobra, tu dużo nie ma to. Co jest, co jest, co jest? Małe sprostowanko. Koła już się o ramy nie tryą. Bo widziałem, że są wyższe od boje włożone. Także no. Sprostowanie, bo wiem, bo wiem, że ludzie to oglądają ze wsi. I na pewno właściciel przyczepy, którego pozdrawiam z tego miejsca, by mi to wypomniał. Tylko jeszcze tą plandekę, plandekę trzeba zrobić, żeby nie spadała, będzie idealnie. Niech ma, bo potem będzie marudził. Ja pierdzielę, pół zbiornika. Przelałem. Fuck.
Trudno. Odkuję sobie kiedy indziej. Będzie chodził z odpaloną klimą, kiedy ja będę jeździł w kombajnie. Wypalę mu to. Haha. Nie no, co wy, żartuję, nie będę mu tego wypalał. Zostanie na następny raz. <laughs> Taki oto zestaw stoi w przechowalni. No, w sumie widzieliście, widzieliście ile jest na tych przyczepach, że ta jest pełna, na tej jest tyle. Jutro to wszystko będzie spięte i wywiezione razem. Tak, na razie jest to wciągnięte do przechowalni, bo nie chciało mi się rozpościerać plandek, a też nie wiadomo jaka pogoda będzie w nocy, a tutaj pod dachem jest pewność, że to nie zmoknie. Marcinek przyjechał. Jedziemy wywieźć to. Tak wygląda przechowalnia nastawiona. Tu jeszcze wieczorem wpychaliśmy dwie D czterdzieści siedem. No, bo według meteo miało się na deszcz. Finalnie nie popadało. Dzisiaj taka strasznie pochmurzona pogoda. Ja. Uważaj na łapy, sieroto. Ha, daj. Lewa wolna. Prawa prawdopodobnie też.
Poki tył.
Pana, jedziemy się ważyć. Pronarka trzy czterysta pięćdziesiąt. Ciekawe ile tam ta...
O, tamta jest dużo cięższa.
Ma Marcin mówił, że ukuta.
No, układ, układ. Ta to jest dużo. Ta to będzie miała cztery.
trzy czterysta cztery
Cztery będzie miała ponad, bo... No.
trzy dziewięćset osiemdziesiąt.
osiemdziesiąt.
I wyciągaj worki, wyciągaj worki. Mogę puścić?
No i pojechał. Dobra, pora zrobić podsumowanie. Ile było żytka? Na pronarce było łącznie z przyczepą dwanaście sto osiemdziesiąt. Sama przyczepa ważyła trzy tony czterysta pięćdziesiąt, więc żyta wyszło osiem ton siedemset trzydzieści kilogramów. Eee, ta druga ważyła osiem ton czterdzieści kilogramów. Na pusto, na pusto ważyła trzy tony dziewięćset osiemdziesiąt, więc żyta wyszło cztery tony i sześćdziesiąt kilogramów. Łącznie żyta wyszło dwanaście ton siedemset dziewięćdziesiąt kilogramów. No i te trzy worki, które zostały do siewu. O, kuzyn mi to wywiózł, bo dostaliśmy, dostałem po sześćdziesiąt złotych. Trochę kasy, trochę kasy będzie. No i co? Jeżeli się podobało, zostawiajcie kciuki w górę, subskrybujcie kanał. Tutaj, jeżeli nie widzieliście tych filmów, to zapraszam do obejrzenia. To już ostatni film ze żniw. No i trzymajcie się. Do następnych produkcji. Cześć!